Siemano, widzowie. Obserwujcie mój Instagram Jakub321, bo tam będę mówił, kiedy będą się pojawiać filmy i nie tylko. Więc wbijaj tutaj, tutaj. I tam Jakub to się nazywa. I dobra. Więc na moim Insta będziecie wiedzieć, kiedy pojawiają się filmy, z czego i ile minut. I powiem wam jedną rzecz. Ja nie wiem, czy mam prywatny serio. Napiszcie mi, potem to stwierdzić. A ja tu klikajcie tam, nie wiem gdzie. I obserwujcie na Instagramie Jakub. Ja trzymający lwa na profilu, a tymczasem tam dużo rzeczy będzie się pojawiać. Zdjęcia, nie tylko zdjęcie mojego psa, rundur tak jakby, jak będziemy wyjeżdżać, to nie będę na YouTubie wstawiał. Jak będę u babci na przykład, to będę na Insta nagrywał, a nie na YouTube'a. A jak w domu wrzucę to na YouTube'a. Więc obserwujcie. Jakub. I adios!